Co to znaczy być patriotą? No, ty?
To znaczy, żeby lubić swój kraj, żeby go kochać.
A jak to się robi? A jak to się robi? Co to znaczy kochać kraj? To znaczy szanować koleżankę, lubić koleżankę, kolegę, bawić się z nimi, pomagać im, tak? Kochać rodziców, być uczynnym, pilnym, tak? To wszystko jest patriotyzm, tak? I co jeszcze?
Być grzecznym.
No właśnie, patriota też jest grzeczny, tak? Nie rozrabia. Tak jest i tak się kocha ojczyznę. I się kocha swoich przodków, tych wszystkich, którzy ginęli za naszą ojczyznę, a których tutaj się czci tą piękną bramą, przez którą przechodziliśmy przed momencik. Gratuluję Państwu wszystkim tego znakomitego przedszkola, gratuluję rodzicom tych znakomitych dzieci, gratuluję nauczycielom tej wspaniałej pracy wychowawczej, no bo jak oni wiedzą, co to jest patriotyzm, to znaczy, że są znakomicie tutaj wychowywani i edukowani i tak należy robić. To jest nasza przyszłość i o tę przyszłość trzeba właśnie w ten sposób dbać. W duchu patriotycznym, w duchu wartości, prawda? Tak? W duchu chrześcijańskim, bo nie ma Polski bez chrześcijaństwa. Polska jest od kiedy jest tutaj chrześcijaństwo i będzie, dopóki będzie tutaj chrześcijaństwo i o tym tu w tym świetnym katolickim przedszkolu się mówi. Nie ma Polski bez chrześcijaństwa. Gratuluję tych wszystkich inwestycji i chcę powiedzieć tutaj z tego katolickiego przedszkola w Ełku, również za pośrednictwem naszej znakomitej telewizji publicznej, że już niedługo, już za dosłownie półtora miesiąca będziemy otwierać kolejny nabór w naszym programie wspierania szkół i przedszkoli prowadzonych przez podmioty inne niż samorządowe, w tym takich właśnie katolickich przedszkoli. Będziemy mieli środki na to, żeby rozwijać także te znakomite placówki oświatowe. Zachęcamy do korzystania z tych środków po to, żeby te wspaniałe dzieci mogły w tym przedszkolu i w wielu innych placówkach oświatowych tutaj w Ełku, na terenie Warmii i Mazur i na terenie całej Polski mogły wzrastać i mogły cieszyć się wspaniałymi warunkami, a nauczyciele, żeby też mogli pracować w jeszcze lepszych warunkach, bo to wszystko jest bardzo, bardzo ważne. Bardzo Państwu dziękuję, a dla naszych wspaniałych artystów, którym dziękujemy raz jeszcze brawami za wspaniały występ, mamy prezenciki, które właśnie teraz przekazujemy. Dziękuję bardzo.